Wiktor, twój lektor jest super. Twoja metoda jest super, wszystko jest zajebiście. A ja chyba jednak jestem specyficznym przypadkiem. Chyba muszę spróbować innej formy em, nauki języka angielskiego. Powiedział mi ostatnio klient, który ma około ma czterdzieści pięć lat, próbował już milion metod nauki języka angielskiego i dalej nie mówi z taką swobodą językową, na jakiej mu zależy. Dlaczego? Bo on wierzy, tak jak ty, że jest specyficznym przypadkiem i że generalnie to praktycznie nie ma takiego drugiego specyficznego przypadku jak ty. To więc coś ci powiem. dwanaście lat siedzę w branży językowej, przetrenowaliśmy jako talkersi ponad pięć tysięcy osób i sobie wyobraź, że każdy w pierwszym zdaniu, jak się z nami skontaktował, powiedział: bo ja jestem takim specyficznym przypadkiem. Na szczęście te osoby przełamały już barierę mówienia i mają luz, bo nauczyliśmy je wyjąć sobie głowę z dupy i przestać wierzyć w tą iluzję twojego ego, że jesteś specyficznym przypadkiem, bo nie jesteś. I to jest dobra informacja, bo to znaczy, że na tą blokadę językową jest już remedium w postaci metody pełnego zanurzenia. Nie my ją wymyśliliśmy, my po prostu ją skutecznie stosujemy. Po więcej inspiracji zapraszam na ten profil, subskrybuj.